Na wszelki wypadek po prostu cofnąć się i podleczyć i wziąć tego drugiego na drugi raz, nie?
I słuchajcie, od razu, żeby nie tracić czasu, pójdziemy w prawo.
Znaczy...
Ale to co, wycofujemy się po tym pierwszym, czy nie?
To zobaczymy już na miejscu, ale podejrzewam, że tak, no cofniemy się. Tam faktycznie jak zagruje się oba, no to one jest ciężko się wtedy ruszać, bo dwie, dwie takie wiązki ciężko jest ominąć.
Mhm.
Kurwa, ile to kurwa. Jeszcze jeden?
Mhm.
No one cały czas tam wychodzą.
Idą za nami.
Pampkini, możesz mnie uleczyć?
Już, już.
Dzięki. Okej, Maju, osłaniamy się, teraz stawiaj działko.
Ojej.
Hmm.
Dobra, ściągam je. O, musimy podejść do nich.
Za daleko działko jest, szkoda.
Pampkini, jeszcze, jeszcze jeden. Dobra, jeden został chyba tylko. Świetnie.
Dobra.
Maju, zbierz działko.
Już moment.
Ktoś amunicji potrzebuje?
No nie, ja spoko.
Mm, nie.
Od razu w prawo.
Tak.
Dobra, już zrałem.
Uważaj.
Kurwa, e, coś mnie zainfekowało.
Pampkini.
Ej, leczenie. Coś mnie napierdala, bo... Ale coś mnie jeszcze koleś tu biega, kurwa. Dobra, okej. Dobra. No to ta strona jest czysta.
No dobra.
Kurwa, z tyłu.
Uwaga z tyłu.
No dobrze mają.
A, dobra, nie, nie. Tak?
Uwaga.
Kurwa w ogóle.
Dobrze, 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 dobrze.
Podchodź.
Kurwa.
O, ma duży zasięg.
Tylko nie wychodź tam do, do, do przodu, Red, bo zajmujesz tego
Nie, nie, chodź.
O nie, skoczył na mnie, skoczył na mnie, skoczył, skoczył.
drugiego.
Lecz, lecz ją. Do tyłu, cofajcie się do tyłu.
I cofajmy się, cofamy
Do
Cofaj się.
się.
tyłu.
Cofaj się.
On już jest utłuczony, ten, ten.
Czekaj.
Aha, no dobra, świetnie.
Czekaj, zestrzelę ją.
Już go utłukłam.
Dobra, jest. Zostało mi dziewięć tylko medycznego gana.
Yy, Okej, to co, mam iść do tego drugiego od razu?
Nie, może z drugiej
Mm.
Czy z drugiej strony?
strony pójdziemy, co?
Z drugiej strony, tak?
Nie, idźmy, idźmy.
Nie, no chodź z drugiej strony,
Czy się zas...
A tam są jajka.
no. No.
Ale, no, ale poczekajcie, poczekajcie, jak pójdziemy z drugiej strony, no to właśnie te, te larwy na nas wpadną.
Mhm.
No ale przecież one to też nas.
No nie. No właśnie skąd?
To samo, zobacz.
No zobacz tutaj, zobaczcie sobie na skaner, zobaczcie sobie na skaner.
No to przed nami jest, to są te jaja.
No.
No tak, ale są za winklem.
No.
No to ja nie wiem, no.
No dobra, to ja, ja się, się biorę za tego wobec tego, a wy
Dobra, ja się
Tak.
uważajcie na siebie, co?
przyłączam na ten, już skaczą tutaj do nas. Kurwa, następny.
Uwaga, cofać się, cofać się.
Dobra, ja się wycofałem do tyłu. Ej, cofnijcie się, kurwa, no.
Kurwa.
No ale...
Poczekaj, dobra, i chodźcie teraz z drugiej strony do niego spróbujemy podejść, no.
To czekaj, ale...
No dobra, nie wiem.
To nie jest dobry pomysł.
Ale jego już nie ma.
Już załatwiliście go?
Tak, już go załatwiłam.
Dobra, ja się przyłączam na miotacz.
No.
Idę po te jaja.
Okej, idź przodem.
Dobra.
Świetnie.
Dobra, wracamy się teraz tam do tyłu?
Eee, tak.
Wracamy się, po co?
Tak, cofnijmy się, bo tu jest amunicja dla ciebie.
No, tą drugą.
A ja mam jeszcze... Ja mam jeszcze...
Dobra, ej, dołączcie. Dobra, stop.
Yy,
Dobrze, uzupełniamy my też amunicję.
Tu jest amunicja, ej. Aha, no tak.
Idź tam. Co tam?
Kurwa, opcja.
Taki grzejnik, tak z aloesu, taka tubka.
A.
Nie, nie wiem. W łazience?
Nie ma go.
Ty, nie ma tutaj łazienki. Dobra, czekaj, podpalam.
pożyczyłabym, ale nie mam.
Dobra, idę do tych w lewo.
Mhm. To my tu idziemy prosto chyba, tak? Nie.
Nie, jeszcze nie.
Nie, tam są też jaja.
Kurczę, a gdzie mamy stąd dalej iść? Bo ja nie kumam.
Poczekaj, ej, stop. Cicho, nie mętlikujcie nas. Dobra, zjarane.
Tam też była chyba jakaś e, amunicja.
Czekaj, a tam na dole już spaliłeś, tak?
Dobra.
Spaliliśmy to.
Tak, to wszystko za nami zrobione.
Tak.
Dobrze. E, amunicja jest tutaj, ktoś potrzebuje?
Ale to nie są nasze amunicje. To nie są do naszych ten.
Dobra. Au!
Kurwa.
Dobrze. To teraz
O, au,
Ej.
tutaj za mną.
au!
Ej, pan...
Gdzie idziemy teraz?
Gdzie?
Gdzie ty jesteś?
Właśnie, Kadawer, gdzie ty jesteś?
<gasps> Kurwa, my spadliśmy na dół.
O, spadłem.
No, to już po was.
No, ale to chodźcie do nas, no.
Jak? To tu trzeba pójść.
Pampkini, stop! Nie idź tam, kurwa.
A, to my tutaj mamy... Może my tutaj powinniśmy spaść, co?
Tak, tak. To trzeba było za... za e...
No, tu dawaj z powrotem, dobra.
Ej, ale stój, nie idźcie przodem razem.
To gdzie idziemy? Słuchajcie, no ale chodźmy gdzieś.
Trzymamy się razem. No już, tutaj. Chodźcie tutaj.
Okej.
Już, tutaj na górę.
Na górę, na górę, uwaga. Boże, wlazłam w ścianę, sorry.
Na górę, dawaj, dawaj.
Dobra, tu, tu do jakiegoś do windykatora, do karabinu pełna. Aha, dobra, jestem pełny. Ty, czy...
Tu nie.
Co, i teraz będzie dec...
Kurwa, że do apteczek nie ma. O, coś na dole coś jest.
Ej, z tyłu jest plujacz. Ej, plujacz z tyłu jest, spierdalamy.
Uwaga!
Pieprzaj, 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 pieprzaj.
O kurwa.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Przed... Nie, nie! Pampkini, lecz się, lecz się.
Nie mogę w niego wcelować.
Kurwa, następny idzie.
Dobra, zdjęty.
Ej, następny idzie. Kurwa, teraz mnie tu zajebie. No.
Co ma te granaty?
Ej, zajebią mnie, leczcie mnie.
Ja mam, ale już nie mam.
A, leczcie mnie.
Na dole jest e, ten plujący.
Dobra, nie.
O shit.
Dobra, uwaga. Ej, nie, stoicie w nich.
Przeładowuję.
Ty, ej.
Kurwa.
Szybko, Pampkini, lecz się.
Po mnie.
Lecz siebie.
Nie mam czym. Nie mam czym.
O fuck, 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 fuck.
Weź go. Kurwa.
Nie mam czym się leczyć.
Dobra. A, już tak blisko byliśmy.
Dobra, już chuj.
Kończymy? Tak jak teraz? W trójkę Kadawer, wracaj tu.
Mm.
Chodź tu do nas.
Idę, idę.
Tylko ja nie wiem, czy my przeżyjemy to.
Ale już, to już jest końcówka właśnie, tak więc można powiedzieć, że zaliczyliśmy to, no.
Tak.
O, ofiara złożona.
<laughs>
Sorry, Pampkini.
No ładnie.
No kurwa, nieładnie.
Ładnie. Ładnie, ładnie, daliśmy radę, no w końcu tak naprawdę, no prawie, prawie w komplecie.
Nie, bo nie można było przejść przez te, przez te tanki po prostu, no.